Wokół śmierci Elżbiety Zającówny, jednej z najjaśniejszych gwiazd polskiego kina, narasta atmosfera niepewności i smutku. Jej nagła śmierć, która zakończyła jej spektakularną karierę, poruszyła serca wielu fanów i kolegów z branży. Znana z niezapomnianych ról w filmach takich jak Seksmisja, Vabank i Matki, Żony i Kochanki, Zającówna była ikoną polskiego filmu, cenioną za energię, humor i niepowtarzalny uśmiech. Jednak za kulisami, w szczytowym momencie jej kariery, aktorka zmagała się z poważną chorobą, co skłoniło ją do wycofania się z życia publicznego. Jej odejście z branży było pełne spekulacji, a prawdziwe przyczyny długo pozostawały nieznane aż do momentu, kiedy wyjawiła walkę z chorobą. Po jej śmierci prokuratura okręgowa w Warszawie wszczęła śledztwo mające na celu wyjaśnienie okoliczności zgonu. W świetle braku świadków przy jej śmierci, standardową procedurą jest przeprowadzenie sekcji zwłok oraz badanie, czy śmierć mogła nastąpić w wyniku nieumyślnego działania lub zaniechania innej osoby, co zgodnie z artykuł 155 1 Kodeksu Karnego może skutkować karą pozbawienia wolności do 5 lat. Śmierć Elżbiety Zającówny, znaczącej postaci polskiego kina, wywołała wiele emocji oraz zainteresowanie opinii publicznej, zwłaszcza po decyzji prokuratury o przeprowadzeniu sekcji zwłok. Jak podkreślił prokurator Piotr Skiba, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Warszawie, takie działania są standardową procedurą w przypadku nagłych zgonów, mając na celu dokładne ustalenie przyczyn śmierci. Niestety, konieczność przeprowadzenia sekcji zwłok spowodowała konieczność przełożenia pogrzebu aktorki na późniejszy termin. Ta sytuacja wprowadza dodatkowy ciężar dla rodziny i bliskich Zającówny, którzy są zmuszeni oczekiwać na zakończenie czynności procesowych. W tych trudnych chwilach rodzina i przyjaciele muszą zmagać się nie tylko z żałobą, ale także z niepewnością i oczekiwaniem na możliwość godnego pożegnania swojej bliskiej osoby. Zaplanowanie uroczystości pogrzebowych będzie możliwe dopiero po otrzymaniu wszystkich niezbędnych dokumentów medycznych i prawnych, co oznacza, że rodzina Zającówny musi uzbroić się w cierpliwość. Czas oczekiwania na wyniki sekcji oraz formalności prawne z pewnością jest dla nich trudnym okresem. Jest to przypomnienie, że nawet w obliczu śmierci formalności prawne mogą mieć znaczący wpływ na proces żałoby.
Prokurator Piotr Skiba z Prokuratury Okręgowej w Warszawie wskazał, że ze względu na okres świąteczny, sekcja może zostać przeprowadzona dopiero w przyszłym tygodniu. To oznacza, że wszelkie plany związane z pochówkiem muszą zostać wstrzymane do czasu zakończenia procesu prawnego i medycznego. Rodzina aktorki musi wykazać się cierpliwością, czekając na pełne wyjaśnienie okoliczności związanych ze śmiercią Zającówny. Proces ten jest kluczowy nie tylko dla ustalenia przyczyn śmierci, ale również dla zapewnienia, że wszelkie działania są zgodne z prawem. Związek Artystów Scen Polskich, do którego należała aktorka, podjął się roli informacyjnej w tej sytuacji. Prezes ZASP, Krzysztof Szuster, zapowiedział, że organizacja zamieści na swoim profilu na Facebooku wszelkie informacje dotyczące daty i miejsca pogrzebu, jak tylko te zostaną ustalone i przekazane przez rodzinę Zającówny. To podejście ma na celu nie tylko usprawnienie komunikacji z publicznością, ale także uhonorowanie pamięci Zającówny, dając jej znajomym, fanom i współpracownikom możliwość zaplanowania udziału w ceremonii pożegnalnej. Dzięki takim działaniom, mimo trudnych okoliczności, wszyscy, którzy chcieliby pożegnać Elżbietę Zającówną, będą mieli możliwość uczestniczenia w ceremonii, która odbywać się będzie z należytym szacunkiem i uwzględnieniem osiągnięć oraz wkładu aktorki w polską kulturę.